sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia trzy, relacji ciąg dalszy. Niebo jest na swoim miejscu, czyli sukienka mamy na schronie. Zaraz dowiemy się, co ustalili pa-, panowie, pani, pani, państwo policja, tak?
Szanowny panie, no rozmawialiśmy tam z osobami, tam nikt nie jest agresywny. Tam chodziło, chodziło o to, chodzi o to tamtym ludziom, że pan jakieś klucze tutaj od wejścia
Jeżeli nikt jest agresywny. Tak.
Wejdzie, wejdzie pan z nami, zabierze pan plecak,
posiada.
Nie, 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 nie. Aha, dobrze, dobrze.
ale plecak musi pan z nami, ale z nami pan wejdzie, z nami.
A klucze? Dobrze, dobrze. A klucze?
Wejdzie, wejdzie sam plecak, klucze,
No, bo pan musi, pan musi
A klucze mam.
klucze pan mi da i podamy komu.
zobaczyć, czy...
To są, to są moje klucze od domu. Ja nie mam przy sobie kluczy od, od przychodni.
Aha, od przychodni pan nie ma.
Nie mam.
A jak się te osoby tam dostały do środka w takim razie?
Y, mają w takim razie swoje klucze.
Okej, a gdzie pan ma dom i te klucze?
Y, kluczy nie mam w domu i nie powiem, gdzie są klucze.
No powiedział pan dziesięć sekund temu, że pan ma klucze w domu.
M-, to są moje klucze od domu.
No dobrze, a od przychodni?
Nie powiem, gdzie są. Oddam je w ratuszu.
No ale to nie jest ratusza własność.
Jest ratusza, bo y, to ratusz użycza y, tego miejsca y, grupie anonimowych, agresywnych osób.
Dobrze, wejdźmy z tym plecakiem, zróbmy porządek.
Dobrze, pan weźmie plecak, yy, a z kluczami będziemy wyjaśniać później.
Może ratusz jest tutaj ładny, jeśli chodzi o finansowanie i tak dalej, ale klucze, klucze są sprawą tutaj tej przychodni specjalistycznej, a nie ratusza, nie?
Tak, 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 tak. E, no w takim
Także
No trzeba to pomieszczenie zamknąć, proszę pana,
razie, no,
zresztą, zresztą dlaczego w ogóle pan nie chce tych kluczy oddać?
tak?
Ja nie rozumiem. Co za różnica, czy tu, czy do ratusza?
e, to, to mogą Państwo pójść y, przodem?
No pewnie, proszę. Bo ja nie rozumiem, czemu nie do, tutaj oddać właścicielowi, tylko do ratusza, do pośredników chodzić i, i klucze oddawać.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Relacja ze środka wielkiego.
Dobra, weźmie, weźmie pan sobie ten plecak, sprawdzi, czy wszystko jest.
E, dobrze. Zaraz zobaczymy, czy jest wszystko. Relacja dwa. Mogę prosić o zapalenie światła? Tutaj z przodu jest pstryczek. E, więc tak, karta ambulatoryjna jest.
Wie pan co, tak proszę z grubsza zerknąć, bo to nikt nikomu nic panu nie wyciągał.
Dobra. Prokuratura jest, areszt jest, odpisy są. W takim razie to jest to, co najważniejsze. E, dobra, w takim razie z grubsza by było wszystko. Był jeszcze tablet. Jest tablet, czy uszkodzony? Raczej nie, bo wszystko się na tablecie rejestrowało. Książka jest. Klej do zębów jest. Ładowarki są. No i tu był jeszcze, jeszcze był komplet kluczy. Aczkolwiek komplet kluczy zginął.
Nie, nie było żadnego. Pan ma w kieszeni.
Dobrze. Dobrze, to będziemy wyjaśniać przez prokuraturę.
Pan, pan je, jedne, jedne klucze pan ma od domu, powiedział, że pan posiada pan przy
W kieszeni pan ma klucze od domu.
Tak?
sobie, a drugie klucze to, no wie pan.
Znaczy, tylko kompletów kluczy jest wiele, ja zwrócę je do miasta, tak?
No dobrze.
Jestem umówiony w najbliższym czasie w mieście.
Pan jest umówiony, bo ja jestem gospodarzem tego klubu.
E, ale ja nie pytam, ja będę się widział z prezydentem.
Dobra, to Maciej, wypuść pana.
Jeszcze musimy jedną rzecz.
Dziękuję. Błażej, dziękuję. E, To są agresywne osoby, ten w czerwonym mnie pobił. Jest na to obdukcja, będzie zgłoszenie do prokuratury.
Pan to zgłosić.
Ach.
Panie szanowny, jeszcze bym poprosił od pana y, miejsce przebywania pana.
Tak? E, sześćdziesiąt dwa osiemset Kalisz.
Tak?
Ulica Górnośląska.
Tak?
sześćdziesiąt jeden A.
Sekundkę sobie zapiszę.
Dobrze?
Bo nie ma pan stałego meldunku, dlatego potrzebuję tego.
E, dobrze, dobrze.
sześćdziesiąt jeden A przez...
pięćdziesiąt osiem.
Super, ja informuję pana o możliwości złożenia zażalenia na sposób legitymowania.
Nie, sposób legitymowania jest w porządku, tylko nie wiem, czy dowód mi państwo zwrócili, czy nie, bo już jestem tak zdenerwowany, że...
No niech pan poszuka, wydaje mi się, że od razu panu oddałem.
Ach. Tak mi się też...
Niech pan zerknie, żebyśmy się nie szukali potem.
Jest, jest w kieszeni. Dziękuję bardzo.
Te klucze należałoby tutaj zwrócić gospodarzowi. Może tak jak mówię panu, że ta droga przez ratusz nie...
Dobrze.
Myślę, że jest zbędna. Ale jak pan uważa, ja pana nie zmuszę do tego, żeby pan tutaj klucze oddał, nie? Miłego dnia życzę, do widzenia.
Oczywiście, że tak. Do widzenia. Dziękuję za pomoc. Jest tam mój przyjaciel Piotr. Zaraz się z nim przywitamy. Aha, weźmiemy papierosy i napój, którym mama dała mi wskazówkę. Na szczycie. E, Piotr rejestruje wydarzenie z ramienia mojego lusterka. Zaraz mu pomachamy. To jest mój serdeczny przyjaciel. Ma trochę za uszami, ale bardzo go lubię i serdecznie pozdrawiam. I jeszcze chwileczkę, tak?
To prosimy jeszcze tam na chwilkę do tej przychodni.
Niech pan y, zobaczy te klucze, czy one pasują do przychodni. To jest proszę pana, lokal publiczny musi być zamknięty, nie mogą do niego mieć y, dostępu osoby postronne.
E, wie pan, co z tego co wiem, to jest około y, kilkudziesięciu y, dorobionych kluczy do tego i, i, i tutaj...
No dobrze, ale to...
Dobrze, te klucze niech pan wyciągnie.
Proszę pokazać te klucze tu gospodarzowi.
Proszę bardzo, to jest pani Basia, anonimowa alkoholiczka agresywna.
To są te klucze?
Sprawdź, proszę cię. To, co pan mówił, to nie są od tego, ale...
Nie, ja już widzę, że to nie są te klucze.
To dlaczego zostały mi wyrwane z kieszeni? Pani Basiu, może udzieli pani wywiadu publicznie?
Klu- Klucze powinieneś oddać od wejścia do przychodni.
Kluczy jest kilkadziesiąt kompletów.
Bo nie, jesteś nieuprawniony
I jak ja jestem nieuprawniony, to o tym zdecyduje prezydent.
do posiadania kluczy.
Do widzenia państwu, do zobaczenia na YouTube, do zobaczenia, Małpa Partyzant.
Dobra. Piotruś, mój serdeczny kolega, bardzo mi tam kibicuje. E, Piotrek, lubię cię bardzo, wiesz? A że masz tam trochę za uszami, ja też mam. Nie ma ludzi świętych. Kocham cię, Piotrek, dziękuję ci za to, że kręcisz. E, Piotrek jest elektronikiem. Nie ma takiej rzeczy, której nie potrafiłby naprawić. Dziękuję ci, Piotrek! Dziękuję! Trzymaj się! Z Bogiem! E, no to chwilę. Ave Maria. Robimy odbój.